Przyjechałam z pracownią 3D z naszej uczelni do Bytomia, żeby trochę potestować ten sprzęt, który tu mamy.
Słyszałem o technologii motion capture już wcześniej, zawsze kojarzyłem ją raczej z produkcjami wizualnymi, z grami komputerowymi, z filmami. Zderzenie się z wykorzystaniem bardziej profesjonalnym w myśl medycyny chociażby jest bardzo ciekawym dla mnie tak jakby aspektem. Wydaje mi się to jakby najbardziej pouczające z tego wszystkiego.
Teraz robię dyplom, animację 3D, za co zabieram się pierwszy raz w moim życiu, więc jakby ta technologia, którą tu mamy, czyli motion capture, przydadzą mi się do dyplomu.
Chciałbym motion capture używać w przyszłości. Prawdopodobnie jednak będzie miało to związek z tym, z czym ona mi się kojarzyła na początku, czyli ten aspekt wizualny przede wszystkim, gry komputerowe, tworzenie animacji, czy pętli animacyjnych do nich właśnie. Jest to na pewno bardzo interesujące.
Po wczorajszych zajęciach po prostu wiem, że do mojej animacji 3D na pewno ta technologia mi się bardzo przyda i teraz na tym wyjeździe jeszcze obserwuję, jak to się robi i się uczę, ale na pewno jeszcze w październiku tu przyjadę, żeby dograć jakieś sceny dla siebie i na pewno skorzystam z tej technologii, bo to jest w ogóle fajna możliwość, którą nam daje uczelnia.